Bezsenna środa, kochani, dzień horroru, dzień grozy i pełne wydanie tutaj na YouTube na dokładkę jeden z waszych najulubieńszych tematów, czyli nawiedzone domy. Nigdy nie mamy ich dość. Dlaczego? Próbuję na to pytanie odpowiedzieć, ale przede wszystkim podrzucę Wam 10 świeżutkich, pysznych tytułów, które straszą tak, jak lubimy najbardziej. Zapraszam, nawiedzone domy na Wielkim Buku. Hej, hej, moi drodzy! Nawiedzone domy! Tak, to jest jeden z tych tematów jak najbardziej uniwersalnych, jeden z najulubieńszych. Ja też się uwielbiam. Dlaczego? Ano dlatego, że podoba się nie tylko miłośnikom grozy, miłośnikom horroru, ale trafia również do zwykłych czytelników, którzy po grozę sięgają sporadycznie. W tym temacie odnajdują się wszyscy. Jak to jest możliwe? Ano tak, że historie o nawiedzonych domach to nie tylko są straszydła, to są nie tylko historie o duchach, ale przede wszystkim to są takie metafory, które każdy z nas odbiera podskórnie. Metafory czego? Ano zamkniętych emocji, traum, doświadczeń, tych bolesnych przede wszystkim. One powracają w nawiedzonym domu, odbijają się od ścian i domagają się tego ostatecznego rozrachunku. To, co siedzi w nas, odbija się i w ścianach, i w korytarzach domów. Oczywiście robi to w postaci zjaw i koszmarów, bo mówimy o grozie, mówimy o horrorze. Najlepiej zresztą, słuchajcie, jest to widać we flagowym horrorze o nawiedzonym domu, czyli nawiedzonym domu na wzgórzu Shirley Jackson, o którym Wam opowiadałam 1 500 000 razy, bo tam właśnie dom reaguje bezpośrednio na lęki, na doświadczenia jednej z głównych bohaterek. Ale dzisiaj Shirley Jackson nie będzie, bo właśnie tak jak mówiłam o niej chyba 1 500 000 razy tutaj na Wielkim Buku. Będzie 10 tytułów, które jeszcze w takim zestawieniu się nie pojawiły bezpośrednio, dlatego że jedno takie zestawienie było 7 lat temu, drugie chyba 2 lata temu, a teraz znowu nam się nazbierało trochę tytułów i zainspirowana Diavolą Jennifer Thorne, najnowszym tytułem właśnie w temacie, no nie mogłam sobie odpuścić, więc Nawiedzone domy dzisiaj na Wielkim Buku dzięki wydawnictwu MUZA, które Diavolę nam wydało. I ja już wiem, że ten tytuł trafia do bezcennych ulubieńców tego roku, bo to jest taki tytuł. Ja Wam mówię, spodoba się i miłośnikom grozy, ale też nie tylko. Zapraszam Was, kochani, do oglądania, bo na dokładkę dorzucę Wam jeszcze 9 innych tytułów poza Diavolą. No ale od Diavoli zaczynamy, dlatego że to jest nasza gwiazda i ja o Diavoli trąbiłam Wam. Już kiedy pojawiły się zapowiedzi zagraniczne za oceanem, że ta książka się pojawi, potem było wyczekiwanie, pojawiła się, czytam recenzję, też Wam o niej wspominałam i wyczekiwaliśmy Polskiej premiery. I mamy polską premierę dzięki wydawnictwu MUZA. To jest historia wakacji, to jest historia nawiedzonego domu i rodzinnego rozpadu. No czego tu nie lubić? Kiedy Diavola trafiła w moje ręce, okazało się, że to jest dokładnie to, czego oczekiwałam, a nawet więcej. I też zatopiłam się, ku mojemu zaskoczeniu, od pierwszych stron w lekturze. Od razu poczułam tę atmosferę. To jest historia mroczna, to jest historia dramatyczna, w której niby z początku nie dzieje się nic tak naprawdę widowiskowego, ale z czasem wybucha to z prawdziwym impetem. Bo jak już zaczyna się dziać, to nic nie jest takie jak przedtem. Rodzinne wakacje to szkoła przetrwania. Bez względu na to, czy jesteś dzieckiem, czy dorosłym. Trzeba wytrwać. Nawet w malowniczej willi w Toskanii. Tym bardziej, gdy miejscowi od razu ostrzegają cię przed tym miejscem. Anna Pace przyjeżdża do willi Takola, nie zdając sobie sprawy, że rodzinne docinki i niesnaski to będzie jej najmniejszy problem. Coś bowiem czai się wokół i czeka cierpliwie. A jej rodzina nie odpuszcza. I zacznę od tego, że Jennifer Thorne w Diavoli wykreowała jeden z moich najulubieńszych kontrastów, a mianowicie mamy tutaj horror w pełnym słońcu. Nie mamy ciemności, mamy jaskrawe światło. Zamiast wilgoci, zgnilizny mamy koszmarną suszę, mamy powolny rozkład. Zamiast tych wrzosowisk w sercu angielskiej prowincji i jesiennej, listopadowej atmosfery mamy co? Mamy wakacje, mamy serce toskańskiego lata. I w tym upale, w tym słońcu, w tym malowniczym otoczeniu straszy. Moim zdaniem trzeba umieć budować napięcie, żeby pokazać, że pomiędzy tymi terakotowymi donicami, między spokojną wodą basenu, coś się czai, że tam jest groza. W cieniach, w trzaskających drzwiach, w echach głosów, których tak naprawdę nie ma. Tak, Diavola od pierwszych stron tworzy właśnie taki nastrój, by potem wybuchnąć z takim impetem, żeby wybuchnąć nam wichurą i wreszcie prawdą. Kluczem są tutaj jednak rodzinne relacje rodziny Pace. Rodziny, która... no to nie jest łatwe towarzystwo. I podążę tutaj oczywiście za nieśmiertelnymi słowami Lwa Tołstoja, czyli że no nieszczęśliwe rodziny są nieszczęśliwe na swój sposób. I tak, Pace'owie są bardzo nieszczęśliwi. Są diabelnie nieszczęśliwi. Coś ich wierci od środka. No i nic dziwnego, że nasza bohaterka Anna unika ich jak ognia, unika spotkań ze swoją rodziną. Ale oczywiście, jak to w historiach o nawiedzonych domach, właśnie nasza willa, właśnie ta obecność willi wyciągnie to siedzące w nich zło. A zapytacie pewnie o finał, bo to nigdy nie wiadomo z horrorami. A mianowicie finał jest tutaj trochę tak jakby Połączeniem konkluzji Isabel Canas z widowiskową potwornością w duchu Grahama Mastertona, ale potem wszystko nam się pięknie wycisza. I smakowicie bez zbędnych fajerwerków możemy się delektować tą historią. Najważniejsze jest jednak to, że to jest horror, to jest groza i w żadnym momencie nie udaje czegoś innego. Tak, do tego jest to jeden z moich ulubionych motywów nawiedzonego domu i tak zabiera nas prosto w upiorne słońce i snuje równie upiorną opowieść. No i okładka, nie wiem czy widzicie, oddaje właśnie tę upiorność, bo odnosi się bezpośrednio do treści. No a na dokładkę jest to historia rodziny, która w owym domu znajduje odbicia tego wszystkiego, co w nich najgorsze. Tak, czego tutaj nie lubić, kochani? Obowiązkowo zapisujecie sobie w tym roku ten tytuł Diavola Jennifer Thorne. Koniecznie będziecie się dobrze bawić, to przede wszystkim. Poczujecie dreszczyk niepokoju, to dwa. I będziecie też patrzeć trochę inaczej na klimat lata, jeżeli chodzi o grozę, bo to nie tylko jesień i zima mogą wydawać się straszne, ale latem w upale też dzieją się bardzo mroczne i niepokojące rzeczy. I to nam udowadnia Jennifer Thorne. Zostańcie ze mną, bo teraz będzie 9 książek więcej o nawiedzonych domach, takich, których w poprzednich zestawieniach nie było. Natomiast Jennifer Thorne Diavolę będziecie mogli wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem MUZA, więc warto sobie tutaj posiedzieć, posłuchać. Przypominam Wam również, że jestem na Facebooku, jestem na Instagramie, tam się dużo dzieje, dzieją się rzeczy różne. Tak, żeby się nie powielać, tak, żeby się nie powtarzać. Trochę jest tam też prywaty, jeżeli macie na to ochotę. Jeśli nie macie ochoty, to przecież nie trzeba tego czytać, nie musicie. Ale zapraszam Was. Facebook, Instagram. Jeżeli Wam się podoba ten filmik, nie zapomnijcie kliknąć lubię to. Czekajcie, nie, łapki w górę. <laughs> Nie zapomnijcie kliknąć łapki. O, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Rozmawiamy tutaj o książkach, przede wszystkim o literaturze gatunkowej, popularnej, ale też pojawia się literatura piękna, współczesna literatura piękna, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was najserdeczniej. Czy coś jeszcze? Chyba nie, więc wracamy do naszego tematu nawiedzone domy. Bum! Pff, Walhalla! Graham Masterton! Uwielbiam! Jeden z moich najulubieńszych tytułów o nawiedzonych domach w ogóle, jaki ostatnio poznałam, i moja ukochana Grahamka, czyli ulubiona powieść Grahama Mastertona. Tytułowa Walhalla to jest rezydencja, której poprzedni, a raczej pierwotny właściciel budowniczy był bardzo ekscentryczny, a na dokładkę nawet trochę zły, można tak to ująć. Tak, był bardzo bogaty, bajecznie bogaty i przyszedł do legendy, bardzo mrocznej legendy. Teraz jego dom został odkupiony przez kogoś, kto potrzebuje wytchnienia i zabiera się za renowację. I nie chce przyjąć do wiadomości, że Walhalla <laughs> ma swoje duchy między ścianami i te duchy Nie są wcale takie miłe. No. To jest moim zdaniem jedna z najlepszych powieści o nawiedzonych domach. Klimat mniamniuśny i po prostu czyta się samo. Hacjenda Isabel Canas, o której Wam przed chwilą wspominałam a propos właśnie zakończenia Diavoli. Gotycka powieść, bardzo gotycka w formie, chociaż zabiera nas do Meksyku, a raczej na pogranicze meksykańskie. To jest historyczny horror, to jest, tak jak mówię, powieść gotycka i mamy tutaj nawiedzoną haciendę. Nowa, młodziutka żona właściciela haciendy San Isidro wprowadza się do domu, by zorientować się, że nie jest tam mile widziana. I nie chodzi wcale o pracowników haciendy, wcale nie chodzi o siostrę naszego nowego męża, ale chodzi raczej o obecność, która w tych murach wciąż trwa. Podoba mi się meksykańskie odludzie, podoba mi się pełna tajemnic fabuła i przede wszystkim meksykański klimat, którego nam na przykład zabrakło w Mexican Gothic Sylwii Garcia Moreno. Nie mogło zabraknąć mistrza dekonstrukcji Riley Sager, tylko ona została. To jest gotycka groza, gotycki thriller bardziej, historia potencjalnej zabójczyni, która po latach chce wyjawić prawdę o przeszłych wydarzeniach. Jest zagadka zbrodni, są ślady, które prowadzą w przeszłość, jest coś, co wciąż domaga się uwagi, że się tak wyrażę, i szaleństwo pomiędzy ścianami. Ścianami czego? Posiadłości wielkiego domu na klifach, rozpadającej się rezydencji, której rozpad no w ogóle rezonuje ze wszystkim, o czym tam czytamy. Riley Sager o nawiedzonym domu to jest jedna z jego najlepszych powieści. Jak sprzedać nawiedzony dom Grady'ego Hendrixa? Ja Wam mówiłam, że ostatnio pojawiło się tyle fenomenalnych tytułów o nawiedzonych domach, że Grady'ego Hendrixa też tutaj nie mogło zabraknąć. Kolejny mistrz dekonstrukcji, a raczej horroru postmodernistycznego, również w temacie nawiedzonego domu, ale bardzo dosłownie. Mamy tutaj rodzeństwo. Rodzeństwo, które chce sprzedać dom po rodzicach. Rodzicach, którzy zmarli śmiercią tragiczną, dramatyczną, nie do końca wyjaśnioną. Sam dom, no patrzy się na nich tysiącem oczu i sami się przekonacie, co to znaczy, ale to jest naprawdę straszna książka i ja niejednokrotnie miałam ciary i byłam po prostu przerażona podczas lektury, więc jest to jeden z takich najstraszniejszych, prawdziwych ostatnich tytułów. Po zbutwiałych schodach Anna Musiałowicz. To jest taki niepozorny tytuł, może Wam gdzieś umknąć, ale nie może Wam umknąć, bo to jest historia kamienicy. To jest kamienica, w której czas się zatrzymał. Został tylko jeden lokator w tych murach i on snuje swoją opowieść. Ściany tej kamienicy, które mają oczy, które mają uszy i mają pamięć. I wszystko prowadzi nas w ciemność, prosto w ciemność i zło, które tam się czai. Kolejny tytuł to Mój dom Tomasza Sablika. I to jest również horror psychologiczny, stricte psychologiczny, w którym również świetnie widać mechanizmy nawiedzonego domu. Co to znaczy? To znaczy, że mamy tutaj niejakiego Edwarda, który wraca do rodzinnego domu ze swoją ukochaną i właśnie tam próbuje na nowo ułożyć sobie życie. Ale ma i traumy dzieciństwa, i wspomnienia demonicznego dziadka, i również wspomnienia czegoś, co czai się w piwnicy owego domu i co wciąż tam jest. I tak, to jest horror bardzo niespieszny, w którym zagadka buduje się z czasem. Kolejna Grahamka, którą chciałabym tu wspomnieć, dlatego że ma świetną tematykę. Szpital Filomeny Grahama Mastertona. I tutaj mamy nawiedzony szpital, dawny szpital wojskowy, więc tematyka jest specyficzna, ale właśnie dlatego zwracam na nią uwagę. Plan jest prosty, to znaczy bohaterowie mają zrekonstruować, odbudować, odrestaurować budynek, który ma się stać jakimś tam spa, wiecie, o co chodzi. Nie, luksusowym apartamentowcem. Ale jest pewien problem, to znaczy w murach tego budynku zaklęty jest ból. I to właśnie jest historia wielkiego bólu wojennych traum, cierpienia i żołnierzy, którzy w tych murach przeżywali swoje koszmary na nowo, na nowo, na nowo. Teraz opowieść, która nie jest o nawiedzonym domu per se, jest to Dom Strausów Adriana Bednarka. Ale trochę jednak jest, ale to byście musieli przeczytać, żeby zrozumieć, o co chodzi. Tutaj mamy slasher. Dom Strausów to jest taki dom, który warto omijać po prostu z daleka. Ale niestety niektórzy nie potrafią omijać takich przygód i mamy tutaj wyjazd na Mazury, mamy młodych przyjaciół, którzy sobie właśnie wyjechali i szukają rozrywek i ich wyjazd malowniczy, który zamienia się w wyjazd rodem z koszmarów. I też mamy rozpalone lato, gorącą wyobraźnię i coś, co czai się między drzewami, a w zasadzie kogoś, kto czai się między drzewami. A teraz tytuł, <laughs> który polecam i nie polecam jednocześnie, ale muszę już go wspomnieć. Dom z liści, Mark Danilewski. Dla mnie to jest postmodernistyczna wydmuszka, ale dla niektórych to jest geniusz wcielony. Moim zdaniem jest to powieść dla takich prawdziwych miłośników grzebania. <laughs> Grzebania się w nawiedzeniu. Taki postmodernistyczny monument pełen powiązań, pełen metafor, labiryntów borgesowskich. No tutaj są cuda na kiju, dlatego że Mark Danilewski stawia na konstrukcję, stawia na formę, nie na samą historię, która jest taką średnią historią nawiedzonego domu, ale jest nawiedzony dom i to jest taka monumentalna historia współczesna właśnie wokół tego tematu. I tak to, kochani, wygląda nawiedzone domy, kolejna część na Wielkim Buku. No musicie przyznać, że to jest taki temat, który nas wszystkich przyciąga. W ogóle kiedy jest jakiś motyw nawiedzonego domu w filmach, albo kiedy pojawia się właśnie potencjalne nawet nawiedzenie, kiedy okazuje się, że nawiedzeniem nie jest, to i tak nas wciąga w swoje odmęty, bez względu na to, czy to jest książka, czy to jest film. Przynajmniej ja tak mam i moi znajomi, również ci, którzy po horror sięgają sporadycznie. Diavola oczarowała mnie, zachwyciła i miejscami przeraziła, ale w taki cichy, ciepły, upalny sposób. Musicie przeczytać, żeby zrozumieć właśnie tę atmosferę, którą zbudowała Jennifer Thorne i myślę, że będziecie zadowoleni, zadowoleni z lektury, bo to jest taki tytuł.
Po którym mamy smaka po prostu na więcej. Będziecie mogli go za chwilę wygrać w naszym konkursie, więc oglądajcie dalej. Diavola Jennifer Thorne do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem MUZA. Pytanie konkursowe: co dobrego, mrocznego, strasznego, niepokojącego ostatnio obejrzeliście albo przeczytaliście, albo w co graliście? Słuchajcie, do wyboru, do koloru macie i filmy, macie i seriale, i książki oczywiście, i komiksy, i gry, więc podrzucajcie po prostu swoje polecajki i ja wybiorę jednego zwycięzcę niebawem, a wyniki pojawią się i tutaj w opisie pod filmem, i też w specjalnym poście dedykowanym na społecznościach YouTube. No, Bezsenna Środa wraca na YouTube. Mam tyle książek Wam, słuchajcie, do pokazania w kolejnych tygodniach, że głowa mała, mrocznych książek również, więc każdą środę sobie zapiszcie w kajetach, w kalendarzach, bo Kowalska tutaj będzie i będzie Wam gadać o strasznych książkach, a w międzyczasie o niestrasznych książkach. <laughs> Tak to właśnie będzie wyglądać. Diavolę proszę sobie do kajetów wpisywać koniecznie. Nie wiem, nie słuchałam jej w audiobooku, ale chyba w audiobooku jest również dostępna, więc jeżeli też chcecie sobie posłuchać, to koniecznie, koniecznie i obowiązkowo. Jeżeli chcecie mieć ściągę z tego zestawienia, to zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, link do wpisu w opisie pod filmem. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby polubić ten filmik, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama. My, kochani, widzimy się na dniach w klasycznej literaturze, a za tydzień widzimy się w mrocznej literaturze bezsennej. Do zobaczenia. Pa, pa!